Siema w kolejnym vlogu. Dzisiaj jesteśmy z Martynką. Będziemy przekładać tłumiki z mojej R1 do jej R1. I mamy jeszcze właśnie, pokaż Martynka, rejestrację. Myśmy zrobili Martynce rejestrację indywidualną, tak? Tak to się to nazywa?
Tak, indywidualna.
No. Kosztowała kupę kasy, ale było warto. I będziemy się bawić właśnie z tymi tłumikami, także zapraszam was na dalszą część filmu. Siemano. Co Martynka robi?
<laughs> Tylko odkręcę śrubki.
A czemu?
Taką misję dostałam. Więc siedzę i odkręcam.
Tak? Odkręcamy śrubki, bo wcześniej były kierunkowskazy tutaj. Wychodziły takie progresyjne, tak? Nie, jak one się nazywają. No dobra, mniejsza z tym. Ale chodzi o to, że pływające, no ale jakoś to tam ma jakąś swoją nazwę, ale dobra.
Pływające.
I wyrzuciliśmy te kierunkowskazy, bo Martynce się nie podobały i kierunkowskazy są tutaj w lampie. Lampa jest dzielona na pół i fajnie to wygląda. Także nic, ja podstawiam sobie stojak i bawię się z wydechami, a Martynka tu będzie sobie pucować i mocować rejestrację. Jak porysuję i zepsuję sama, to chociaż nie będzie miała do mnie pretensji.
Ty.
Nie?
Ja jestem najlepszy majster na świecie.
No oczywiście.
No.
I co?
Za robotę się weź.
No i tak samo wyłączasz tym z góry, nie?
Jachna, za robotę się weź, bo na razie tylko siedzisz i pedałujesz na sucho.
Tak jest. Ty już skończyłaś?
Nie, właśnie przykręcam sobie mocowanie tablicy.
Ładnie.
Ja tylko robię ładnie.
<laughs> Tylko ładnie robisz?
Tylko ładnie robię.
Cieszę się. Biorę się w końcu za te wydechy, bo...
Bo łazi tylko w kółko i nic nie robi.
No bo szukam.
No właśnie.
Szukam cały czas czegoś. No i tak jak widzicie, to tutaj są troszeczkę inne wydechy jak u mnie. U mnie są zwykła rura, a tutaj tu jest coś innego. Pamiętałem, jak to się nazywa, ale już chyba zapomniałem.
Teraz jest profeska.
Pamiętasz, co ci pokazywałem, że tak ci się ładnie świeci, a się nie świeci.
No jestem po prostu mistrzmajster.
Ty jesteś Missmeister?
No ja jestem mistrzmajster.
No i gra gitara.
No i teraz tablica, która jest...
W aucie. Wasz.
Chyba mnie ubezpieczył, bo tutaj jakieś zamachy na mnie robi.
Chciałabyś, buty byś założyła chociaż.
Proszę bardzo, elegancko.
Ty tam numer telefonu napisz.
Warsztat polowy.
Coś ty za śrubkę tam kopnęła? Tam kopnęła śrubkę nogą.
Ja? Skąd ta śrubka się wzięła tu?
No. No nie wiem, co to za śrubka.
Przecież to nie od nas śrubka. Jeszcze jest w ogóle wypchana czymś
No. No to weź, no nie tam, tylko na bok.
tam.
No. No to nie, misiu, do samej góry wsadź. Wyżej, wyżej i teraz. No i tak się mniej więcej to prezentuje. Piękna pani Marti.
R3 Marti po prostu.
Tak jest. I trzeba napisać tam numer telefonu z tyłu, tylko oczywiście numer telefonu do mnie, bo wszyscy będą...
No jestem po prostu mistrzem, tak?
No i tylko trzeba ją teraz odgiąć do tyłu. O, jak najwyżej.
Ty. No a to po co ja mam taką rejestrację, że...
No bo tak będą wszyscy widzieli, tylko palne policjanty mają nie widzieć, bo tym motocyklem też ja jeżdżę.
O, ta era już się skończyła.
<laughs> No, także nic. Teraz Martynka jest dzień w dzień u mnie i będzie Martynka jeździć, jeździć i jeszcze raz jeździć,
Tablica to jak oby nie wyleciała, bo...
jak tylko pogoda pozwoli. I vlogów pewnie będzie masa, jeśli mówię tylko pogoda pozwoli, bo mamy już wrzesień, a
Ja mam to tu odkręcić, tak?
no ja tam będę odkręcał, bo twoje paznokcie były za drogie, żebyś ty tam się z tym bawiła.
No dobra. Okej, a druga śrubka od wydechłystu?
Tak. Znaczy tu masz dwa wydechy, myszko. Tą śrubkę trzeba odkręcić i tą śrubkę.
To mówię tą i tą, no to przecież pokazuję.
I tutaj są jeszcze u góry śrubki, które są bardzo ciężko dostępne, a nie mamy płaskich kluczy i będziemy się z tym pierdzielić. Powiem ci, że masz piękny sweterek.
No to misja. Ale tu na imbusa. Piękny sweter.
No, piękny, ubrudziłaś mój sweterek. <laughs>
No takie są uroki.
No niestety.
Mechanikowania samodzielnego.
Dobra, biorę się do roboty, bo mam jeszcze dużo roboty, a jeszcze nic nie zrobiłem.
W końcu byś się wziął właśnie.
Cały czas coś modzę.
Ja już tablicę zdążyłam przykręcić, haha.
Oj, tam czepiasz się. Ja postawiłem motocykl na tym. Zobaczymy R1 po odpalaniu chyba ze 2-3 miesiące. R1 jest bez katalizatora i na standardowych tłumikach. Zobaczymy, co się okaże, czy odpali, czy nie odpali. Odpaliła. Teraz chodzi na ssaniu, także jest troszeczkę głośniej. Za chwilę powinna się ogarnąć, to zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Postaram się zaraz tutaj jakiś znaleźć punkt, żebyśmy w obu R1 zmierzyli, żeby była taka sama odległość od tłumików, żebyśmy mogli porównać po prostu dźwięki przed katalizatorem, znaczy przed wycięciem katalizatora i po wycięciu katalizatora. Także myślę, że tutaj na tej R1 mamy tutaj taki uchwyt na kamerę, także myślę, że położę mniej więcej w tym samym momencie, w tym samym miejscu na mojej R1 i powinno dać to jakiś tam w miarę równy odczyt. Także damy jej chwilę, niech się trochę zagrzeje. Kurczę, no mogliśmy jej nie dawać w tej chwili, bo będą gorące tłumiki. Ale dobra, damy sobie z tym radę, poradzimy jakoś. Weźmiemy się po prostu najpierw za jedną R1 i tyle. No powoli schodzi z obrotów. No jeszcze może nie jest to, ale powinno być już dobrze. Także teraz przełożę po prostu w te miejsce, co jest na drugiej R1 i będziemy mierzyć. Tak to mniej więcej wygląda. Nie możemy za bardzo szaleć, bo ludzie śpią, też chcą się wyspać. Jest niedziela dzisiaj, co prawda.
I bierzemy się za drugą R1. Dodam tylko, że właśnie ta R1 ma katalizator i nieoryginalne Devile. Ktoś po prostu sobie tutaj nakleił akrapa i udawał, że to akrap, ale niestety akrap to nie jest. Na razie są po prostu te Devile i zobaczymy, jak to chodzi i porównamy jakoś to mniej więcej na właśnie ta R1 z tymi Devilami i plus katalizator. Przynajmniej tak się wydaje, że jest katalizator, bo nie strzela z wydechów. I się po prostu okaże, jak rozbierzemy, bo plan jest taki, że z tamtej R1 przełożymy te oryginalne wydechy do R1 Martyny, bo jej się nie podobają. No i będziemy się bawić, także posłuchajcie i bierzemy się do roboty. Oczywiście ta R1 też jest jeszcze na ssaniu, także damy jej chwilę. Mam nadzieję, że nikogo nie pobudzimy i bierzemy się do roboty. R1 stała też, bo byliśmy trochę ostatnio na urlopie, jest cała okurzona, także Martynka sobie ją będzie tutaj czyścić, pucować i mamy jeszcze taką jedną małą niespodziankę. Zrobiliśmy Martynce rejestrację. I rejestracja jest tak ładna i tak droga, że muszę teraz wykombinować, jak to przymocować, żeby nie robić w niej dziur, ani jej nie porysować, bo Martyna urwie mi głowę. Ale jakoś myślę sobie to ogarniemy. No jeszcze niby jest na tym trochę ssaniu. Z samych wydechów tak jakby bardziej wydobywa się właśnie bardziej basowy taki dźwięk, taki właśnie, który ja chcę. Ale w rezultacie tak jakby troszeczkę jest cichsza. Zaraz to tam gdzieś spróbujemy to wybadać. Mamy 44 stopnie. No schodzi z obrotów. No i myślę, że można mierzyć, bo ona jak ma jakiś problem, muszę zobaczyć, co tam ją boli, bo troszeczkę faluje na obrotach i wolę, żeby były troszeczkę wyższe te obroty, żebyśmy mogli tak jakby usłyszeć jednolity dźwięk. Mamy tam już ponad 50 stopni, także spróbujemy zbadać to. Zrobimy mały test, czy jest katalizator, czy go nie ma. Wsadzimy patyka
Ty, tu jeszcze się nakładka trzyma z drugiej strony.
i niby nie ma. Słyszysz, myszko?
No.
Nie ma katalizatora.
No to kwestia tylko zmiany wydechów, tak?
No i teraz zastanawiam się, czy wyciągać katalizator. Co zrobimy z tym terafantem?
Z tym, że trzymaj tu śrubkę, bo mi zleci.
Coś tam. Oj, poleciała. No i dobra, zaraz się ją znajdzie. Korzystając z sytuacji, że końcowe wydechy ściągnięte, zobaczymy, ale to tak naprawdę na szybko, jak będzie chodzić bez tych końcowych wydechów i niby bez katalizatora. Zaraz myślę, że odkręcę do końca to i sprawdzę, czy był ten katalizator, czy go nie ma. Ale wydaje mi się, że go nie ma. Tylko tak naprawdę na szybko.
Też tak, żeby chodził?
Tak.
Tak ma być?
No.
Zostawiamy?
No.
Nic nie zmieniamy już więcej?
Nie, o tak zostawiam gołe ruły.
Tak?
No. A później zadzwonię na mnie do prokuratury.
<laughs> No teraz zobaczycie chociaż, jak będzie lampa świecić, jak się włączy alarm. Kurde, jak ona wygląda teraz z tyłu. A, nie włączy się alarm, bo odpięliśmy kostki, no zapomniałem.
Siema.
A?
Siema.
Dwa spięliśmy?
Jedno wiemy, katalizatorka nie ma. Także katalizatora nie ma.
Co? Nie ma i niepotrzebnie wyciągałem, a teraz mi nie chce pasować.
Ha, ha, ha.
Nie wiem co.
Musisz go głębiej wcisnąć.
No właśnie chyba nie. Bo coś tu powinno to pasować. A, bo to się przekręca. Gra gitara. Teraz pasuje. Teraz trzeba trafić w dziurkę. O, udało się. Także możecie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Założyłem właśnie jednego Devila, jeden oryginalny. Tak to mniej więcej tu wygląda. I Martynka, który ci się bardziej podoba?
Oczywiście, że oryginał.
Oryginał?
Te Devile to takie...
No i u Martyny wygląda właśnie na razie ten jeden. A tutaj wygląda to tak. No oczywiście jak złożymy to całość, to będzie widać dopiero lepiej.
Serwis Yamaszka, Jachna Team. Zapraszam.
<laughs>
No i cyk. I mamy takie coś.
Musiał głośnik miał.
Nie wiem, czy będzie to widać dobrze. No i misja polega na tym, że nie podoba mi się tutaj ta... Strasznie ciemno tu wychodzi. Ta szpara między tym a tym mi się nie podoba. I właśnie będę sobie odkręcać to. I będziemy chcieli zmniejszyć, że tak powiem, odległość tablicy od ogonka.
Powiedz, że jest jeszcze drobna zmiana zaszła w twojej R1,
No.
o której nie mówiliśmy na filmie i zobaczymy, czy mamy spostrzegawczych widzów i czy kapną się, co jeszcze zniknęło z twojej R1.
O właśnie.
I tyle.
Żeby było śmiesznie, to kiedy to wiesz, wam o tym opowiadam, zastanawiałam się, o co chodzi w ogóle. To jest najlepsze, ale spojrzałam z powrotem na swoją R1 i już wiem, o co chodzi. Także kochani, zobaczcie, jak to wygląda. Nie wiem, czy mówię, to będzie widać, bo jakoś na kamerze pokazują mi w podglądzie dosyć ciemno. Tu przy tych wydechach. Takie mamy oto full service. Proszę bardzo. No i dobra, mam nadzieję, że może to jakoś będzie widać. Jak sobie to przerobię, to zobaczycie.
Już, Martynka, koniec?
Nie koniec.
Dlaczego nie?
Nie.
A powiedz, czym się różni ten motocykl od tego motocykla? Martynka, czemu ten jest złożony, a ten nie?
Czym się różni?
A to ponoć ja się opierdzielałem.
Tak. Nie, bo mamy jeden śrubokręcik i mi zabierasz ciągle.
<laughs>
I dlatego.
No niestety mamy jednego tego palucha i musiałem Martynie zabierać.
No właśnie.
No i Yamaszka złożona.
Czego to jest znowu na...
Nie będziemy tu więcej hałasować, złożymy jeszcze Yamaszkę Martynki i pojedziemy się gdzieś przejechać na dwie, tu na jakąś boczną drogę i posłuchamy, damy trochę więcej gazu, także będzie lepiej można porównać z katalizatorem i bez katalizatora. Co prawda nie porównamy bez katalizatora, bo jednak się okazało, że katalizatora nie było, czyli będziecie mieli sam dźwięk z katalizatorem. Bez katalizatora.
Czyli reasumując, moja teraz chodzi tak jak kiedyś Tobiasza. Tadam!
No, powinna.
Hihi.
<laughs>
No.
Nie no, chodzi troszeczkę głośniej, ale mówię, to pojedziemy się gdzieś przejechać tu na jakąś taką drogę polną mamy. Tu gdzieś o, tam pojedziemy i może uda się, żeby było po prostu głośniej, żebyście mogli to usłyszeć lepiej.
No i kochani, poskładaliśmy. W sumie. Tak się prezentuje to u mnie. O, proszę bardzo.
I pokaż jak
Czarnulka. I na to lepiej nie patrzcie.
<laughs> Ja to dzisiaj poczekaj, pokażemy od razu te kierunki.
I tył.
Działa?
No i klasa. Jak to powiedziałaby Marti? No kosa po prostu.
No zobacz, jak teraz wygląda.
No git.
Tak w korku będziemy jeździć. No i dobra, zwijamy ten burdel
No więc. Zwijamy. Proszę bardzo.
i
Warsztat, przenośny warsztat.
jedziemy się chyba przejechać.
Myk, myk, myk.
Także nic, jak wam się podobało, to wiecie, co macie robić i do następnego, tak?
Nie.
A co?
A żartuję.